Witam, tutaj Avalkiz, a to jest trzecia część, e, chyba to już będzie ostatnia część, e, z gry Papers, Please. Mimo tego, że w pół miesiąca miała aż dwadzieścia, chyba trzydzieści wyświetleń, <laughs> druga część, no to jakoś mi tak głupio nie, dokoń-, nie dokończać tego. Dobra, więc tak, mamy dzień szósty, dwudziestego ósmego listopada i teraz tak. Eee, musicie mieć, ludzie muszą mieć przepustkę robotniczą, pracowniczą, dobra. Coś tam jeszcze muszą mieć. Chyba to co ostatnio. Okej. Eee, Nikita de Graaf, czekaj, praca, sześćdziesiąt dni, dwa miesiące się zgadza, praca się zgadza, Nikita de Graaf, de Graaf. Eee, data ważności się zgadza, twarz się zgadza, płeć, bla bla bla, numer się zgadza, no to chyba zapraszamy. Zielona pieczątka. Papers. Coraz więcej tych papiurków się tutaj zbiera. Praca pół roku, tak, sześć miesięcy, dobrze, no fajnie. Eee, zgadza się, zgadza się. Summer Horakowa Food Service, tak, tak to się teraz nazywa. Hmm? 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 Mm, dobra, data ważności jest, numer się zgadza, tak, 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 wszystko dobra. Nie to, tutaj, tutaj, tu, tu, tu. Pieczątka. Nie ta, pieczątka. Tu, idź, idź sobie. Następnie, ja mam, dobra. Co? Człowiek imieniem Dari Ludum obiecał, że no bla bla bla. Nie ufam. Paszport. Praca. Później przeczytamy do końca. Coś o tym, żeby go chyba pewnie nie puszczać znowu. No dobra, dziewięćdziesiąt dni, praca. Uuu. Coś się tutaj chyba nie zgadza. Stare zdjęcie. Dobra, odcisk. Odciśnij se paluchy. Ethan Tchaci. Paluchy się zgadzają? Nie, no właśnie, nie za bardzo. No więc niestety coś tutaj śmierdzi. Więc no tu, tu, tu. A to nie, tu, to. Dobra, wynocha. Następny.
Ewa Wagner, Ewa Ćwietkowski. Tu się już nam coś nie zgadza, ale osiem tygodni. Tak, data, data, data. Dobra, Ewa Ćwietkowski, Ewa Wa-, Wagner.
Papers.
I znowu odcisk. Eee, Ewa Ćwietkowski, aka Ewa Wagner. I paluchy się zgadzają. Czyli og, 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 og. Następny. I o, witamy. Hello! I am back again. This time everything set. Georgi Kostawa. Tym razem wygląda bardziej jak paszport, a nie jak e, kolorowanka. E, chwila. No. Czegoś mu tu brakuje chyba, nie? Musi mieć przepustkę. Nie, nie musi mieć tutaj, to, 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 tu. Panie, nie masz pan przepustki. Och man, you funny guy. No i co, no, no, no tyle, no jestem się zabawny, no. No to dobrze, no. Ale wydupiaj. Wow, you run very strict border here. That is good. Do job right. I look for entry thing and come back. Goodbye. Next. Mm. Papers. Czegoś tam tutaj chyba brakuje papiórka, tak? A nie, ona imigruje, więc nie potrzebuje tego papiórka. E, tak, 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 tak. I numer się zgadza. Dobra. Puść. No, weź to. Puścimy. A co, co tutaj było napisane? Dari Ludum promised me. Dari. <laughs> Aha. O, nie ufam. Tak, tak, tak. Mam coś zrobić. Ostatnio za posłuchanie takiego czegoś dostałem żetonik, także teraz też żetonik. A może się tu do czegoś przyczepić tam w ogóle? Waży tyle, ile waży, wysokość odpowiada, twarz się zgadza. No niby, niby dobrze, no. To mi przyszło na Facebooka, nie wam. <laughs> Nie musicie sprawdzać. Mm. Dobra, wydupiaj. Będzie żetonik? Nie było żetoniku.
I mamy ostrzeżenie. Hurra! Mogę założyć już kolekcję. Mogę sobie tę całą ścianę chyba wytapetować. Hi, hi. No dobra. Kogo my tu mamy następnego? Mark Lechner. Lechner. Mark. Twarz się zgadza. Wygląda dość <laughs> śmiesznie na tym, na tym, na tym zdjęciu. Zgadza się, zgadza się. No to chyba wpuszczamy. A numer jeszcze się zgadza, też się zgadza. Czemu ja tego nigdy nie mogę im tam wrzucić od razu? Dobra, jeszcze jeden. Co? No tak, tego nigdy chyba nie zauważę. Musiałbym to za każdym razem sprawdzać. Miasto wydania. Couple days, ok. Twarz mniej więcej się zgadza. Bierzemy poprawkę na tę grafikę. Dwa dni, Jurko City, Rafael Ilmaz. Dobra. Właź, wlazuj, wlazuj pan. Następny. I to już chyba będzie ostatni. Ostatnia tego dnia. Nur Popescu. Popescu? Nur. Great Rapid. Couple weeks. Transit. Czekaj, transit? Parę tygodni? Co się stało? Uuu, jebudub. Znowu terroryści. Okej. Spoko. Mogłem go nie wpuścić. Tylko w zasadzie to musiałem go wpuścić. Bo on dostał ostrzeżenie, jakbym go nie wpuścił. Nawet nie popatrzyłem, co się dzieje z moją rodziną. Jestem straszny. Tylko praca i praca. Zero czasu do rodziny. O nie. Co się ze mną dzieje? Dobra, bla, bla, bla. Czekaj, co tutaj mamy teraz? To co było. Brak... No, nie mogą broni. I wszyscy... Wszyscy ludzie z Kolishi muszą być prze... No, przeszukani. No i mamy pierwszą babkę z Kolishi. Kowalenko Jada. Jada. To się zgadza. I nie pamiętam, co powiedziałam, bo nie słuchałem. dwanaście tygodni. Pasuje. Wizyt, ale niestety jest pani z Kolishi i musimy panią w jakiś sposób przeszukać. Czekaj, to... Gdzie jest? Nie! Małe to. Ten plac. To, to. Tak, tak, zgadza się. Zostałaś wybrana do losowego przeszukania. Przeszukaj.
Pstryk. Pstryk. Aha. Okej. Dobra, nie wydaje mi się, żeby gdzieś z, z, no, zdołała schować jakieś nie, niepożądane rzeczy. E, więc no, musimy panią wpuścić. Więc no znowu wrzucaj to tam. Tam! Co? Wrzu- Co? Czemu nie mogę tego tam wrzucić? Oddać? No. Y. Dobra. Y, następna pani. Już ją gdzieś widziałem chyba. Transit dwa dni. United Federation, Korista City, ale se sprawdzę, bo mnie znowu jak te... Nie to, nie ta strona. Mapa. United Federation. Mamy tutaj coś takiego jak Korista City. Jest coś takiego jak Korista City. Wrócimy sobie tutaj to. Numer się zgadza, data się zgadza, twarz się zgadza, płeć się zgadza. I ten tego. Tu! Wrzucaj to tam. No. Chyba że ona po prostu nie nadąża tego łapać. I jakoś to wraca. Nie wiem. Dobra. Następna. Imigracja. To się zgadza. O, właśnie, nie zgadza się. Numer się nie zgadza. Numer się nie zgadza. I co teraz? O. Nie, nie będziemy cię zapuszkowywać od razu. Nie bądźmy tacy. Kurde, wrzucaj to tam! Wyżej! Następnym razem już wrzucę tam, gdzie trzeba. Papers. O, nasza. Yy, waga się zgadza, wzrost się zgadza, płeć się zgadza, data ważności się zgadza, miejsce wydania chyba też, nie chcę mi się sprawdzać. W ogóle zielone tu, zielone tu, i zielone tu, i zielone tu, i, i tu, i w ogóle, no i zaś nie wrzuciłem tego tam, gdzie trzeba. Następny. A jednak. Płeć? Bo tam było M. Naprawdę nie zwróciłem uwagi? <laughs> Dobra. Eee, tak. Płeć F, czy się zgadza? Dobra. Numer. Takie tam podstawy. Og, og. Nawet nazwiska nie sprawdziłem też w sumie.
Miasto, no nie, no, no wiedziałem, że miasto będzie nie ten, nie to co trzeba. Dobra, trzeba trochę ostrożnie teraz robić, bo mi się zaraz skończy ten, skończy się taryfa ulgowa u szefa i, i będzie kicha. E, dobra, numer zgadza się, płeć zgadza się, ale się nie zgadza to w sensie, że musimy ją zaś przeszukać. E, search. Tak bardzo losowe przeszukanie. Pstryk, pstryk. I teraz otwieramy. Nie, jeszcze nie otwieramy sklepik. Eee, o, widzę, że tutaj mamy pewien pewno, pe, pewne urozmaicenie. Tego nie wolno nosić na teren kraju. No i tu niestety już zapuszkujemy panią, skoro pani chciała wnieść broń i utrzymywała, że on, ona nic nie wie o tym, że ktoś jej... Ktoś jej... no... Kurde, zapomniałem języka w gębie. Że ktoś jej niepostrzeżenie przykleił dwa pistolety do pleców. Seems legit.
Reszta, czyli już ostatni odcinek w ostatnim odcinku, który będzie po tym odcinku, bo tamten będzie ostatni, a ten jest przedostatni. Dziękuję.